Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy taką szybką e, surówkę na, na obiad, do obiadu, e, do mięska. Mi bardzo ona smakuje, więc też z Wami się podzielę tym przepisem. Tutaj mam starte na grubych oczkach dwie średnie marchewki. Tak. O. Dajemy. Mam kilka własnej roboty kiszonych ogóreczków pokrojonych w kostkę. Tak. Do tego damy kawałeczek pokrojonego pora. No to jest tak z dziesięć centymetrów pora. Przekroimy go tak, nie do końca tu i później o, tak. I w takie cieniutkie o, pokroimy. Gdybyśmy nie mieli pora, można dać bardzo cieniutko pokrojoną kawałeczek pół cebulki. Z cebulką też jest dobre, próbowałam, także o, tak. Damy teraz do tego pora. Tak. Damy troszkę dobrej oliwy. O. Damy oczywiście pieprzu. Gdyby nasze ogórki były za mało słone, no to damy też troszkę soli. Wszystko zależy, jak kto woli. O. Wymieszamy i co najważniejsze, odstawmy tą sałatkę do przegryzienia w lodówce, chociaż tak na godzinkę czasu, żeby wszystkie warzywa się razem przegryzły. Także ja jeszcze spróbuję później właśnie za tą godzinkę, jak one się przegryzą, czy jeszcze trzeba, czy trzeba dosolić, czy nie. Także ja teraz na razie nie solę, tym bardziej, że ja po prostu zużywamy mało soli w kuchni, także O, do przegryzienia zostawiamy i jest, będzie do podania. Naprawdę bardzo ładnie wygląda i naprawdę też smakuje. Bardzo szybka. Także zapraszam y, do spróbowania takiej surówki do, do obiadu i do zobaczenia. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia na następnych filmikach.